Witam Was serdecznie, z tej strony Darek. Jadę zobaczyć do jednego z mojego widza, subskrybenta, który tu nieopodal mnie mieszka. Ma e, traktor, taki sam jak ja, Zetor. I problem ma ze zdjęciem koła zamachowego. Jadę mu pokazać. Pokazać, nie. Jadę mu pomóc. Może się uda zdjąć e, koło zamachowe. No i w ten sposób będzie mógł dalej robić czynności do remontu silnika w Zetorku dwadzieścia pięć. Dobra, będę jechał. Także zaraz będę na miejscu i widzimy się na miejscu. Patrzcie, jestem u tego kolegi. Kurczę, mamy problem tutaj ze zdjęciem tego koła zamachowego. Jeden ściągacz już właśnie, o, został zniszczony. Kolega będzie spawał. No i kurde, wam powiem, że cholerna robota to jest. Tak trzyma to wszystko, że nie wiem, co zrobić. Aż mi tutaj pękło, spaw pękł na śruby. Wiem, że mój ściągacz jest y, słabszy, o wiele słabszy, ale co? No kurde. Macie jakiś pomysł, co tutaj z tym zrobić? W, którzy już zdejmowali takie y, koła zamachowe od Zetorów? Bo naprawdę już mi się kończą pomysły. Będzie jeszcze prawdopodobnie jedna próba tego właśnie założe-, założenia ściągacza i ostatnia chyba próba będzie tego zdjęcia koła zamachowego, no bo co tu zrobić? Słuchajcie, jak macie jakiś pomysł, to dawajcie w komentarzach, jak wy zdejmowaliście koła zamachowe, żeby pomóc koledze też w zdjęciu tego koła zamachowego. Kolega tu właśnie mi pokazuje jeszcze e, skrzynię biegów od tego Zetorka. Także tak to wygląda. Będzie ładnie, o. Po remoncie to będzie piękny pewnie traktor. Następny, który uratuje. Także, znaczy to nie ja, to kolega ratuje. E, ja swojego muszę uratować. O. No i, i co? I jeszcze tutaj dużo pracy. Będzie musiał włożyć dużo serca, dużo cierpliwości, żeby to wszystko zrobić tak, jak powinno być. Także mm, tak to wygląda. Ja mu już tu nie będę przeszkadzał.
O, tu jest właśnie do gazu nożnego. Podpatrzę, jak to jest właśnie zrobione, bo u mnie tego nie ma. Tutaj tam są dwie śrubki. Tutaj mamy cięgło. I tutaj do tego mamy też cięgło. To tak właśnie jest zrobione. Bardzo fajnie jest to zrobione. O. No i nic tutaj nie będę nudził. Także pamiętajcie, jak wiecie, jak zdjąć koło zamachowe zapieczone w Zetorze dwadzieścia pięć, to zapraszam do komentowania filmu. Podpowiadajcie, wtedy ja mu przekażę informację i może uda nam się coś razem zrobić. Byłem u tego kolegi, za dużo nie zadziałaliśmy. Ściągacz nie dał rady mój, pękł. Bardzo to mocno jest zapieczone. Tak sobie jadę, jadę, myślę, co by tutaj tu jeszcze zrobić i zapomniałem o jednej rzeczy. Ale to mam nadzieję, kolego, że będziesz oglądał, to podpowiem ci jeszcze, co mi przyszło na myśl. A przyszło mi mianowicie coś takiego, że żebyś kupił sobie pół litra nafty, ten gwint, przewrócić silnik w pion, żeby zalać cały ten gwint, to wszystko od wału spróbować moczyć naftą. Nafta może jeszcze odpuścić delikatnie właśnie i zluzować to wszystko tam, ona będzie to długo trwało, penetrowała, ale żeby to po prostu tam to było i tam po prostu to działało, bo jednak W D może nie, nie zadziałać tak jak trzeba, trzeba było też cały czas czymś pryskać. Także ja myślę, że nafta byłaby najbardziej, e, najlepszym sposobem. Z tego, co mi przyszło do głowy, tak na szybkości.
Właśnie wróciłem od kolegi Rafała i Rafał się pytał, czy mógłbym powiedzieć na filmie, jakie części potrzebuję do Zetora. Ja mówię, no, no powiem, no co mi tam szkodzi. Ktoś tam może będzie miał to akurat sprzedać tanio, nie? Co on by potrzebował? Dźwignię sprzęgła i hamulca, filtr powietrza, zbiornik paliwa, przesuwka blokatora i dźwignia wysprzęglania. E, to takie części są dla Rafała niezbędne. Także jak ktoś będzie miał i będzie chciał je sprzedać, to może wejść na mój kanał, na maila i tam sobie do mnie napisać i ja wtedy mu wszystko przekażę, także to nie będzie żadnego problemu z tym.
Także jak widzieliście, będzie miał dużo pracy. Mam nadzieję, że chłopak się nie podda. Także trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia, do następnego. Cześć.